I left so many people that I loved behind.
No, tak się zaczyna The Walking Dead Michonne, oczywiście gówno. Ach, drzwi pośrodku lasu. Wiecie, co mi to przypomina? Wydarzenia Outlast dwa! Gdzie Blake tepał się między wioską kanibali, znaczy, no nie kanibali, tam okultystów i heretyków, a szkołą, do której uczęszczał i w której doszło do morderstwa. I teraz jest dokładnie ten sam wątek, gdzie z lasu przechodzę do mieszkania na początek apokalipsy. Ach, moja schizofrenia. Ładne, proste cięcie. Drzewo, drzewo? Głowa w drzewo. No już nie. Cóż, ładne, proste cięcie to moja specjalność. Niestety czasem kawałki są trochę twardsze, ale jestem mistrzem w robieniu sushi. No, jeszcze jedna. No i będzie proste cięcie. No i ładne. Głowa przeciwnika, mogę ją wyrzucić, by zwabić innych przeciwników, tak jak w Manhuncie. Właśnie zwabiłem ich do siebie, jestem totalnym idiotą. Zaraz leci się więcej przeciwników, a sorry kurwa, to nie Manhunt. Taka fajna opcja, zabij się. No i chuj, jednak nie fajna opcja. The Walking Trupy Michonne. Dobre tłumaczenie.
You have no idea how bad it can get out there.
Right. You've seen the worst of it. The rest of us are just living cushy fucking lives like we haven't been through hell to get here. Why do I even talk to you?
A to się pierdol. Jebane skurwysyny. O kurwa.
You. We'll start with you. What's your name? It's okay. You can tell me.
Fuck you.
Is that spelled with an F or a P H? It's all right.
There you go. Try to be kind. Try to extend my goddamn hospitality.
Go fuck yourself.
God damn it, for fuck's sake, Randall! Fucking do something! Stop! Damn it, Zachary! Now who's taking things too far?
I didn't...
Outside now!
I, I
No, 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 sorry.
Powinienem nazwać odcinek najgorszy, najgorszy ten, żarty świata. W tej sytuacji mógłbym powiedzieć, że nie widzę problemu. Ale on najwidoczniej widzi, bo jeszcze ma oczy. No teraz już na pewno nie widzi problemu.
Fuck you, bitch.
I mean it, Michonne!
You've already stolen our shit. You're not taking our boat too.
You should look behind you.
You think I'd fall for that shit?
Spacerek między pojebami. Prawie jak w Poznaniu. Jaka ładna dziurka.
Not gonna lie. This is gonna really fucking hurt. Hold her down. You too.
We got her.
Operacja pacjenta w Choroszczy. Dawid Jasper. Też tak kurwa myślę.
What the hell happened here?
Co ja kliknąłem? Nie wiem kurwa co ja kliknąłem, pauzę włączyłem.
Donna! Donna, get out of there now! Donna!
Who's Donna?
Sorry, pojebało mi się tylko coś naumyślnie.
I was wrong about you. You and your friend. Now!
Boom, headshot.
Peekaboo. We all have our demons, honey.
Deserve retribution.
Don't do this! Stop!
No! No! Virgil!
Everyone put your guns down.
I knew we couldn't trust them.
Don't!
Gabby! Fuck!
Popierdolona suka z niej była.
Zachary! No! Leave her alone! She didn't... Zach!
Jakiś naćpany jestem, widzę dzieci, których nie ma. Kurwa, ja mam zwidy. Ja pierdolę. A więc to koniec The Walking Dead Michonne, szybko zleciało, elo. Wypierdalam.
Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ło, dziś się żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.